Do poniedziałku trzydziestego kwietnia mają czas podatnicy na rozliczenie się z fiskusem za dwa tysiące jedenasty rok. Świnoujski Urząd Skarbowy tradycyjnie otwarty jest na wszystkie działania, które umożliwiają dokładne, zrozumiałe i bezbłędne złożenie P I T-ów. Między innymi Urząd Skarbowy, o czym już informowaliśmy, w dodatkowe dni pracy przyjmować będzie i udzielać niezbędnych informacji dotyczących rozliczeń. Dziś na pytania, które drogą elektroniczną dotarły do naszej redakcji, odpowiada Joanna Bońkowska, kierownik działu obsługi bezpośredniej Świnoujskiego Urzędu Skarbowego.
Kto może skorzystać z ulgi internetowej i jakie do tego potrzebne są dokumenty?
Z ulgi internetowej mogą skorzystać podatnicy uzyskujący dochody opodatkowane według skali podatkowej oraz podatnicy uzyskujący przychody opodatkowane ryczałtem ewidencjonowanym, którzy ponieśli wydatki na użytkowanie sieci internetowej. Wydatki te mogą być poniesione przez podatników zarówno w ich miejscu zamieszkania, jak i poza nim. Oznacza to, że jeżeli korzystamy z telefonu komórkowego i przy okazji z internetu, te wydatki również mogą w ramach tej ulgi być odliczone oraz wydatki poniesione na użytkowanie internetu, na przykład w kafejkach internetowych. Dokumenty, jakie powinniśmy posiadać, to przede wszystkim dokumenty, z których możemy wyczytać, kto, kiedy i w jakiej wysokości poniósł wydatki na użytkowanie sieci internetowej. Są to, mogą być to przede wszystkim faktury V A T, również w wersji elektronicznej, dowody bankowe, czyli przelewy bankowe oraz dowody wpłaty. Wystarczy, żebyśmy mogli odczytać z nich faktyczny, kto był faktycznym użytkownikiem i kto poniósł w jakiej wysokości wydatki.
I tylko tyle. Na jakich zasadach i do jakiej wysokości odliczyć można darowiznę?
Ta ulga również jest skierowana do podatników uzyskujących dochody opodatkowane według skali podatkowej oraz ryczałtem ewidencjonowanym. Podatnicy, którzy ustanawiają darowizny, które podlegają odliczeniu, mogą być one ustanowione na rzecz organizacji pożytku publicznego, na cele kultu religijnego oraz na rzecz krwiodawstwa. Wówczas suma tych wszystkich darowizn w roku podatkowym nie może przekroczyć sześciu procent dochodu, jeżeli mówimy o podatnikach uzyskujących dochody opodatkowane według skali podatkowej oraz sześć procent przychodu, jeżeli mówimy o podatnikach opodatkowanych ryczałtem ewidencjonowanym. Dowody, jakie powinniśmy posiadać w przypadku, kiedy przekazujemy darowiznę pieniężną, to dowód wpłaty na rachunek bankowy obdarowanego. W przypadku, gdy przedmiotem darowizny jest, nie są środki pieniężne, wówczas musimy dysponować oświadczeniem obdarowanego o przyjęciu takiej darowizny. Jeżeli chodzi o innego rodzaju darowiznę, która jest często mylona z darowizną na cele kultu religijnego, jest to tak zwana darowizna przekazana na rzecz Kościoła, ale na jego charytatywne opiek- charytatywno-opiekuńczą działalność. Są to kwoty, które wyłączone są z opodatkowania na, i uregulowane są nie w ustawach podatkowych, ale regulują je umowy zawarte między państwem polskim a Kościołem. Wówczas przekazane środki pieniężne bądź w innej formie środki mogą być w całości odliczone w ramach tej ulgi. Tu również musimy dysponować bądź dowodem wpłaty, jeżeli chodzi o środki finansowe, czyli dowodem wpłaty na rachunek bankowy. Jeżeli mówimy o innych, w innej formie darowiźnie, tutaj oświadczenie obdarowanego jest niezbędne celem dokonania tego odliczenia. Dodatkowym dokumentem, jakim powinniśmy dysponować w przypadku, kiedy przekazujemy darowiznę na rzecz osoby kościelnej, jest również konieczność posiadania sprawozdania dostarczonego w ciągu dwóch lat od ustanowienia darowizny przez tę osobę kościelną, z którego ma jasno wynikać, na jaki cel darowizna ta została przekazana.
Pani kierownik, ulga rehabilitacyjna. Na co należy uważać, chcąc skorzystać z tej właśnie ulgi?
Jest to ulga, która stwarza podatnikom jakby najwięcej problemów. Należy przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku nieco zmieniły się przepisy, które regulują kwestię korzystania z tej ulgi. Przede wszystkim na sposób udokumentowania tych wydatków. Do tej pory osoby, które korzystały z samochodu osobowego, były jego właścicielem bądź współwłaścicielem i korzystały z dojazdów na niezbędne zabiegi leczniczo-rehabilitacyjne, bądź osoby, które były osobami niewidomymi, niedowidzącymi czy posiadały niepełnosprawność ruchową, mogły korzystać z pomocy osób trzecich, czy też osoby, które posiadały na utrzymaniu psa asystującego, czy też psa przewodnika, nie miały obowiązku dokumentowania w żaden sposób wydatków, które ponosiły na ten cel. To się również nie zmieniło, ale od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku podatnicy, którzy korzystają z tych odliczeń, muszą pamiętać, że organ podatkowy może poprosić ich o uprawdopodobnienie, że faktycznie z tej ulgi mieli prawo korzystać. Jeżeli chodzi o osoby, które korzystają z odliczenia wydatków poniesionych na dojazd na zabiegi leczniczo-rehabilitacyjne, osoby te powinny przynajmniej posiadać kartę, kartę, którą dostarcza im ośrodek rehabilitacyjny, która, na której widoczny jest jakby harmonogram tych zabiegów.
bądź też dysponować zaświadczeniem lekarskim. Osoby, które mają psa przewodnika czy psa asystującego na utrzymaniu, powinny posiadać również odpowiednie zaświadczenie, że pies posiada takie przeszkolenie i może być psem asystującym. Natomiast osoby, które są osobami niewidomymi czy niedowidzącymi oraz te, które mają niepełnosprawność ruchową zaliczane do pierwszej grupy inwalidzkiej, powinny wskazać osobę, która świadczyła im usługi związane z tym przewodnictwem. Kolejny aspekt, na który zwrócić należy uwagę, to przede wszystkim zapisy związane z artykułem dwadzieścia sześć ustęp siedem a ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, gdzie ustawodawca określił katalog wydatków, które podlegają odliczeniu w ramach ulgi rehabilitacyjnej i trzeba pamiętać, że jest to katalog zamknięty, czyli wszelkie wydatki poniesione na inne cele niż określił ustawodawca nie będą podlegały odliczeniu w ramach tej ulgi.
Tak, a w jaki sposób prawidłowo rozliczyć ulgę na krew?
Jest to ulga, o której już pośrednio mówiliśmy, ponieważ odliczają to podatnicy w ramach tak zwanej darowizny. I tutaj podstawą do odliczenia jest zaświadczenie z punktu krwiodawstwa o ilości oddanej przez nas krwi. Tą ilość oddanej krwi mnożymy wówczas przez ekwiwalent pieniężny, który wynosi sto trzydzieści złotych za litr oddanej krwi lub jej składników i wówczas kwota łączna ustanowionych darowizn również na cele krwiodawstwa nie może przekroczyć sześciu procent uzyskanego dochodu dla podatników uzyskujących dochody opodatkowane na zasadach ogólnych i sześć procent przychodu dla podatników opodatkowanych ryczałtem ewidencjonowanym.
Tak, i kończąc temat ulg, zapytam jeszcze, komu przysługuje ulga na dzieci?
Ulga na dzieci skierowana jest wyłącznie do podatników, którzy swoje dochody opodatkowują według skali podatkowej, czyli ci podatnicy, którzy składają deklarację na formularzu P I T trzydzieści siedem, P I T trzydzieści sześć. Podatnicy ci mają, jeżeli mają na utrzymaniu, wychowują dzieci w ramach rodziny zastępczej bądź pełnią funkcję opiekuna prawnego, jeżeli to dziecko z nim zamieszkuje, bądź też są jego rodzicami. Wówczas ulga ta adresowana jest do osób wychowujących te dzieci i mogą to być dzieci małoletnie, dzieci uczące się do ukończenia dwudziestego piątego roku życia i tutaj ich dochody łączne w ciągu całego roku nie mogą przekroczyć kwoty trzy tysiące osiemdziesiąt dziewięć za wyjątkiem renty rodzinnej oraz Dzieci bez względu na wiek, na które zgodnie z odrębnymi przepisami został im przyznany zasiłek pielęgnacyjny bądź też otrzymują rentę socjalną. Jest to odliczenie od podatku. Miesięczna kwota takiego odliczenia wynosi dziewięćdziesiąt dwa złote przecinek sześćdziesiąt siedem złotych. Łącznie w ciągu całego roku kwota odliczenia nie może przekroczyć kwoty stu dwunastu złotych i czterech groszy.
I na koniec, Pani kierownik, pozwoli Pani, że zapytam, a Pani właściwie przypomnie naszym widzom, jak przekazuje się jeden procent dla organizacji użytku e, społecznego.
Tutaj pierwszym podstawowym warunkiem jest złożenie przez nas zeznania podatkowego w ustawowym terminie. Kolejny warunek to musimy dokonać zapłaty podatku, który wynika z tego zeznania. Następnie musimy wybrać, dokonać wyboru takiej organizacji pożytku publicznego. Od piętnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku dostępna jest w Biuletynie Informacji Publicznej Ministerstwa Pracy i Polityki Socjalnej taki wykaz, który prowadzony jest przez Ministra Pracy i Polityki Socjalnej. I z tego wykazu należy wybrać organizację, na rzecz której chcemy przekazać nasze pieniądze. I ostatnim warunkiem jest odpowiednie wypełnienie tego zeznania podatkowego, czyli zeznania podatkowe posiadają odpowiednie rubryki, w których wnioskujemy o przekazanie jednego procenta z naszego podatku. Wpisujemy tam numer Krajowego Rejestru Sądowego danej organizacji. Następnie wskazujemy kwotę, którą chcemy przekazać i trzeba pamiętać, że kwota ta nie może być większa niż jeden procent podatku należnego i zaokrąglamy ją do pełnych dziesiątek groszy w dół. I jeżeli chcemy, żeby nasza, nasze pieniądze zostały skierowane konkretnie do danej osoby, która w ramach organizacji korzysta z przyznanych środków, wówczas w pozycji cel, cel szczegółowy wskazujemy dane osoby bądź też innej organizacji działającej w ramach O P P, żeby te pieniądze mogły do konkretnej osoby trafić, czy też w, jakiej, w jakiejś innej, która w ramach danej organizacji korzysta z tych środków. Również jeżeli chcemy, żeby nasze dane osobowe były ujawnione organizacji pożytku publicznego, zaznaczamy odpowiedni, odpowiednią pozycję w zeznaniu podatkowym.
I na konkretne pytania widzów telewizji Świnoujście odpowiadała dzisiaj Pani Joanna Bońkowska, kierownik działu obsługi bezpośredniej Urzędu Skarbowego w Świnoujściu.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.